Hej ziomki, ja jestem PrzemeQ i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wbijamy tysiąc sześćset pucharków na tą skrzynkę, na tą dużą skrzynkę, ponieważ mam tylko jedną, a chcę zrobić jakiś opening, a więc yy, zarobimy jeszcze sobie dziesiątą skrzynkę, tą darmową tutaj yy, i spróbujemy wbić tysiąc sześćset pucharków, a więc co, gramy na, na solo, ja mam duo. Na solo. Shelly, Shelly gram, a dlatego, że wbiłem ją na piętnastą rangę i dlatego teraz gram Shelly, tylko Shelly. Ale na razie, bo, bo później to, to może tak El Primo to będziemy grać. To jest Leon! Nie Leon, nie Leon, nie Leon, nie, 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 nie. O matko, ten Leon. Jest! Jest, dobra! Jest po nim, ale go wzięliśmy, tego Leona. Dobra, super. Myślałem, że ja zginę, ale... Okej, tam jest Rosa. Nie, El Primo to jest jednak. Nie ma ulta, więc to nie... drugi El Primo, okej. To ja sobie uciekam w tamtą stronę. Dobra, tak przynajmniej, nie wiem... Mm, jakieś czwarte miejsce chociaż. Nie wiem, jak, jak duży ja, jak długo będę żył. Ktoś idzie? Nie. Dobra, to my idziemy tu. Tu jest Rosa, a tam jest też Shelly. Oni się wtedy będą bić. Już nie, ja tam lepiej nie idę, więc ich omijam. No czemu tyle Rosa jest? Kolejna Rosa tu jest, dobra. To my idziemy tu. A nie, tu nie ma przejścia, kurczę. O, już piąte miejsce na pewno, okej. Piąte miejsce na pewno. Oj. Niedobrze? Niedobrze, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze i ginę w tym momencie. Co? Okej, dobra, miałem ulta, wystrzeliłem ulta i dobra. To wielkie starcie z Rosą, która jest tu. Prawdopodobnie możemy z nią wygrać, ale tutaj trzeba właśnie się trochę zastanowić, bo Rosa to Rosa i tutaj zaraz strefa będzie, coraz mniejsza ta strefa jest, ale tak będzie z nami grała, więc ja idę do tego krzaczka.
Pyk, pyk, jedziemy ją, jedziemy i wygrywamy na solo, a więc dziesięć pucharków nasze. No, nie spodziewałem się tego, że w pierwszym meczu już, już będzie, już wygramy. Dobra, dziesięć pucharków, coraz bliżej tysiąc sześćset. Mamy dziesiątą skrzynkę. Niedługo już mamy tysiąc sześćset, no właśnie. Jeszcze dokładnie siedemnaście pucharków. To to jeszcze gramy. No ja ma co gramy. Ale na dobrze poszło. Szczerze mówiąc, naprawdę się tego nie spodziewałem. Czyli mi się wydaje, że raz dwa wbijemy tu tysiąc sześćset. No kolejny Leon. No kolejny Leon. No fajnie, fajnie. Nie boję się Leona. No chodź tu, Leon. Chodź tu, Leon. Chodź tu, Leon. No chodź. Chodź. Leon jest tu w krzaku. Tam sobie poszedł do krzaka. Tu siedzi. A tu już poszedł, dobra. O. <laughs> Ja chcę tego Leona, może Brock go... Nie, on teraz mnie widzi, tak? A ja, a ja, ja widzę Leona. Tak, dokładnie tu jest Leon. To jak do niego podejść? Tak trzeba... <gasps> No mi się coś tu laguje, oby... Oby mógł się ruszać tylko. Tylko się ruszać. Mam nadzieję, że tu ból nie podejdzie. No podejdzie, no musiał. Jak, jak inaczej? No, no i trudno. W drugim meczu gorzej nam poszłoby na plusie zero, okej. Czyli ani na plusie, ani na minusie, więc no. No nie najgorzej, ale mogłoby być lepiej. Postaci nie zmieniam. E, dalej gram Shelly. Aha, zapomniałam wam powiedzieć, że kupiłem sobie właśnie nowego y, skina. To jest do Colta, Banita Colt. Za pięćset tych gwiezdnych punktów tutaj, tych. No i no, no i, i pograłem nim trochę, ale teraz ogólnie to gram Shelly. A do Shelly skina żadnego nie mam. No więc dobra. Lecimy z kolejnym meczykiem. Nie wiem, ile meczy zagramy. Liczyłem na pięć chociaż, ale prawdopodobnie będziemy musieli zagrać ich siedem albo sześć. Okej, tutaj dużo skrzynek jest na tej mapce, co jest? Tyle skrzynek. Bardzo dużo skrzynek. O nie, to jest Daryl. O nie, oby tu nie szedł, oby tu nie szedł. Proszę, Daryl, nie. Dobra, nie idzie tu. Ale Shelly tu wejdzie. Wejdzie tu, tak. Ja uciekam.
O, to się jest, została zabita za bóla. Dobra, ten ból po mnie idzie, prawda? A jednak nie. Chodź tu, Daryl, chodź tu, Daryl, chodź tu, Daryl. Dobra, poszedł po tego Rico. Rico już nie żyje. Dobra. No, chyba wbijemy to tysiąc sześćset. Yy, yy. Ale czekajcie chwilę, zrobię tutaj cięcie, tylko ja muszę uciec trochę, bo muszę zrobić cięcie, a tu ból mnie atakuje. A Jezu, no. To czekajcie. Yy, cięcie. Dobra, słuchajcie. Yy, wracamy. Czterech zadymiarzy. I jakby co, to tego bóla pokonałem. Penny też. Teraz właśnie. Tam jest ból. Tutaj w tym na prost, a tu po prawej jest Rosa, która zaraz będzie musiała wyjść. No i znowu wygraliśmy. O to chodzi. Dobra, dziesięć pucharków. Sup-, super, super. Jeszcze nie mamy. Nie, czyli ostatni mecz mam nadzieję. Ostatni mecz mam nadzieję i że znowu wygramy. Ale być może to jest ostatni, ostatnia tutaj gierka. Eee, zobaczymy, zobaczymy. To jest która? Czwarta gierka, tak? Czwarta, no. To będzie albo cztery gierki, albo pięć gierek. Czyli tyle, ile planowałem. Ale wbijemy to tysiąc sześćset. I spróbuję tego nie stracić. Tak samo teraz tego nie stracić. No nie, co za... Nie lubię takich osób. Okej, trudno. Będzie na minusie, to ja wiem, minus jeden, tak? Trzy, minus trzy? No to będzie, będzie sześć albo siedem gierek. No chyba, że teraz wygramy. Chyba, że teraz wygramy. Z- zobaczymy. Chyba, że teraz wygramy, to będzie pięć gierek. Oh. Laguje mi się tu, zacina, no o co chodzi. Dobra, już wszystko jest. Wszystko widać, już wszystko spoko. Uff, dobra. Jedziemy. Jedziemy po te tysiąc sześćset pucharków. Ja bym może poczekał trochę w krzakach tutaj, bo tu jest już Rosa i tam prawdopodobnie jest jeszcze Rico. Mam nadzieję, że on tu nie wyjdzie. Bym poszedł tu, tam tu. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Było dobre zagranie.
Hmm, czekamy, to musimy uciekać, bo już się zbliża trująca chmura i ta strefa robi się coraz mniejsza. A ja nie chcę stracić H P, bo ktoś by mnie mógł dobić. Tu jest ból, tu jest ból, tak, tu jest ból. Dokładnie gdzieś tutaj chyba. Nie, on tam dalej poszedł. Dobra, ma ulta. Ma ulta. Więc powinni się nie bać. Rosa zabiła tego Colta, to ja zabiję Rosę. No ból? No, siedź tam w krzakach. Sześciu zadymiarzy. Jak ktoś mnie ogląda, to pozdrawiam. Yy, Okej, okay. Tu jest ból i drugi ból. Okej. Pyk. Ale ja to teraz zrobiłem. Dobra, trzech, trzech zostało. Gdzie on jest? O nie, Frank. O, najgorzej, Frank. Najgorzej. No dobra, może się uda go pokonać. Kto jeszcze? Frank i ktoś jeszcze. O nie, on po mnie idzie. Czemu? Znajdź sobie kogoś innego może. Ale gdzie ten ktoś jest? Halo. Idziemy po Franka? On się przemieścił gdzieś, tak. Tu się przemieścił, dobra. Widzę go, widzę go. Teraz jest gdzieś tu. Rosa. Halo? Dobrze, Frank. Idź po tą Rosę. Dobrze, Frank. Okej, wielkie starcie. Steamuj mi się, Frank, nie! Aj, dobra. Tysiąc H P już miał. Plus osiem pucharków, czyli jeszcze jedna gierka musi być. I chyba to już dobijemy teraz. Dobra, jest plus osiem. Dwa pucharki brakują, dwa pucharki. Dobra, ostatnia gierka, ostatnia. Musimy to zrobić, musimy. Jak, jak zostanie już pięciu zadymiarzy, ja wychodzę, bo wiem, że, że, że dam radę. Tak, z Colt to nie, to nie idę. Ale mogę iść tu, po tą skrzynkę. Ktoś chyba jest w krzakach. Um, Okej, a więc no, tu ktoś jest. A jednak nie. Wydawało mi się. Kolejny Leon. Coś z tymi Leonami. Halo. To poczekam tutaj chwilę. Poczekajmy chwilę. Poczekajmy, aż się pobiją, bo widzę, że nie chcą się atakować, tylko tak się mulą i... O, cześć Colt.
Wie, gdzie ja jestem, ale nie teraz, Colt. O siedmiu, dobra. Jeszcze dwóch. Proszę dwóch. To dobijemy El Primo. Dobijemy go, dobijemy go. Albo i nie. Albo i nie. Dobra, Colt. I teraz my, teraz my. Nie, dobra, źle wycelowałem. Halo, nie! Ulta ma ten Colt. Robił go. Dobra, pięciu. Czyli będzie już na plusie. Ale jeszcze trochę poczekamy, tak dla pewności. Tego bula ktoś powinien. To ja go, ja, ja go wezmę. Colt, nie teraz. Dobra. Szkoda. Będzie plus dwa, proszę plus dwa, proszę plus dwa. Jest plus dwa akurat! A my słuchajcie, mamy tysiąc sześćset pucharków i mamy skrzynkę. Jak widzicie, skrzynka, którą dzisiaj nie otworzymy, ale jak będzie jakiś opening, to tak, bo właśnie szykuję opening, jak widzicie. A więc jeżeli wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i, i subskrybować ten kanał, ponieważ on ma tylko dwie subskrypcje. Pa!